Wiadomość prawa Wszechświata dla Ciebie w dniu dzisiejszym. Niebiańscy posłańcy pragną przekazać kluczowe odkrycie dotyczące kogoś, kto rozważał zakończenie wspólnej podróży. Wybór był starannie przemyślany, aby uniknąć cierpienia i obietnic, które niestety nie mogłyby być spełnione. Teraz anioły zachęcają Cię do podążania nowymi ścieżkami. Pomimo bólu, który przeszywa tę podróż, przekonanie niebiańskie jest takie, że ten wynik będzie korzystny dla obu zaangażowanych stron. Zdarzyło się cudowne wydarzenie, ujawniające niezachwianą naturę tego więzi. Nawet w obliczu prób przeciwnych, połączenie między wami jest przeznaczone, by pozostać niezdzielne. Tęsknota jest głęboka, anioły pozostają przy tobie w chwilach trudności i radości. Bezspornie wyrażą żal i ogłoszą miłość równie intensywną, co ta, którą żywisz. Ich aspiracje sięgają po trwały związek, ponieważ podziwiają twoje cnoty i rozpoznają twoją wyjątkową zdolność do nawiązywania głębokich więzi. Doceniają bogactwo emocjonalne i autentyczność, jakie wnosisz do relacji. Świadomi twoich poświęceń, w pełni uznają twoje zaangażowanie w związek. Teraz jest konieczne, abyś posuwał się naprzód z determinacją i odpornością, kształtując przyszłość na korzyść swoich interesów. Czas prosperity nadchodzi i istotne jest, abyś internalizował swoje własne znaczenie, uznając miłość wewnętrzną, którą reprezentujesz, oraz wielkość, jaką posiadasz, zdolną do dokonywania prawdziwych cudów. Nie rezygnuj z miłości, ponieważ zbieg dusz jest tuż przed tobą. Pokładaj zaufanie w boskość, której wieczne pragnienie to twoje dobro, i przygotuj się na nowy początek pełen błogosławieństw i cudownych wydarzeń. Potwierdź niezniszczalność tego więzi, która was łączy, oraz nieuchronność wspólnego losu. Amen. Dziękujemy aniołom z głęboką wdzięcznością. Niech błogosławieństwo trwa, dziękujemy, dziękujemy. To była dzisiejsza wiadomość. Mam nadzieję, że Ci się podobała. Pozostaję tutaj, niecierpliwie czekając na kolejne wideo.